Więc jakie są trzy książki, które naprawdę miały przełożenie i wpływ na moje życie i na cały mój rozwój? Po pierwsze, jest jedna książka, którą kiedy wziąłem pierwszy raz i przeczytałem parę stron, dosłownie rzuciłem na półkę i stwierdziłem, że to jakieś herezje, ale potem, kiedy bankrutowałem, chwyciłem za tą książkę po raz kolejny i dosłownie uratowała mi życie. Dosłownie uratowała mi życie. I tą książką jest Potęga Teraźniejszości od Eckharta Tolla, czyli nie Potęga Podświadomości Murphy'ego, Potęga Teraźniejszości Eckhart Tolle. Druga książka na temat rozwoju biznesu, która naprawdę mi pomogła i słuchałem ją, kiedy chodziłem w door to door, pracowałem tak parę dobrych lat w sumie, pukałem ludziom do drzwi i ciągle w sumie na słuchawkach słuchałem Franka Bettgera, Jak przetrwać i odnieść sukces w biznesie. Ta książka ma ponad 100 lat, jest może na 4 godziny czytania i jest na temat tego, w jaki sposób rozwijać swój biznes. Mówi dużo o statystyce, mówi dużo o entuzjazmie i to są w sumie najmocniejsze lekcje, które właśnie z tamtego czasu zostały w mojej głowie. Tą książkę dosłownie przerobiłem z 6 albo z 8 razy. I jest jeszcze ostatnia książka, która w sumie, jeżeli jeszcze jej nie przerabiałeś, no to koniecznie musisz odrobić lekcję, czyli Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Jest to książka, która jest kompletnym fundamentem i powinieneś czytać ją co najmniej raz w roku. A jeżeli chcesz więcej treści na temat tego, jak rozwijać swój biznes albo siebie, no to doskonale wiesz, co masz zrobić.